Cześć wszystkim, witam Was na kanale. Dzisiaj kolejny raz draft, ale niezwykły draft, bo postanowiłem dać sobie trochę utrudnienia, choć i tak nie idzie mi najlepiej w tym trybie. I będę wybierał tylko zawodników z Premier League. Więc jeśli będę miał do wyboru Messiego albo Salaha, no to muszę wziąć oczywiście Salaha. Więc tutaj już patrzę, jakie mam formacje do wyboru. No tak niezbyt ciekawe. Myślę, że pójdę 4, 4, 1, 1. Albo 4, 2, 3, 1. Nie, 4, 4, 1 będzie ok. Więc tak, a propos jeszcze tych, może to zaraz powiem. O, do wyboru mam naprawdę fajne karty, bo jest i Vardy, jest i Aguero, i Firmino. Bo tak jak mówiłem, wybieram tylko zawodników z ligi angielskiej. I zastanawiam się, czy iść w Aguero, czy iść w Vardy'ego, bo gram Vardy w swoim składzie, jest całkiem spoko, ale może czas przetestować Aguero. Wyjątkiem oczywiście będą ikony, które będą jakby ponad wszystko. Nie będą ich dotyczyły żadne reguły. Więc zobaczmy, co czeka nas tutaj. Ronaldo, Mbappé. I w takiej sytuacji, jak nie mam nikogo do wyboru, mogę wziąć kogo chcę. Tak to będzie wyglądało, więc najwyżej będę wpuszczał ich z ławki, czy coś takiego. Dobra, ale postaram się oczywiście całą jedenastkę stworzyć z Premier League i widzę, że na razie może się to udać, znaczy udać, dopiero trzeci zawodnik, ale jest tutaj Thiago i jest też Keita, ale wezmę sobie Thiago. Zobaczymy, kto będzie mu towarzyszył jako drugi środkowy pomocnik. Jorginho, no nie jest to najlepszy wybór ze względu na tempo, ale skoro jest, to muszę go wybrać, nic innego nie mogę. W tym wypadku, kurczę, Lozano, Hakimi, a ja muszę wziąć Bowena. Jak zasady, to zasady. Zawsze to jakieś urozmaicenie. Lewa pomoc i albo Genbo, może być tak, albo Gray. Jak on w ogóle ma na imię? Demarai Gray, okej. No tutaj... A wezmę Graya, czemu by nie? Dobra, lewa obrona. Może kto? Telesz? No, nie za bardzo. Gibbs na ten moment. No nie wygląda to kolorowo. A już myślałem, że będzie dobrze. O, jest Gomez, więc jak najbardziej fajny traf. Przejdźmy dalej. Kyle Walker, okej. Dobra, ta obrona, środek obrony jest naprawdę bardzo dobry. Jestem z niego zadowolony. Tu jeszcze Wan Bissaka. Świetnie. Póki co jest naprawdę... Przed chwilą narzekałem, a wychodzi na to, że jest całkiem okej. I do tego De Gea, super. Czyli kogo nie mamy z Premier League? Tylko Mbappe nie jest z Premier League, więc bardzo fajnie. Więc sprawdźmy tutaj od razu, czy będzie ktoś zamiast niego. No tutaj wybrałbym oczywiście Sane. No ale jest Chilwell, więc muszę wziąć Chilwella. Idźmy dalej.
Tutaj Pulisic. A to dobrze, on wzmocni trochę tą lewą stronę. Myślę, że jest lepszy niż Gray, więc okej. Ale żem zarymował. Dobra. Tutaj mam do wyboru nikogo z Premier League, więc wybiorę sobie po prostu Zaniolo, czemu by nie. Młody talent. Kolejny wybór. Kto tym razem? O, Van de Beek, super. Bardzo. Tego zawodnika też mam w swoim składzie, więc pasuje jak najbardziej. No i jest z Premier League, to najważniejsze. Tutaj nie mam nikogo do wyboru z Premier League, więc wezmę sobie Marcelo, niech będzie. Dobra, o, jest to, na co czekałem. Alex Telles, więc wzmocnienie lewej obrony. Powiem wam, że wygląda całkiem nieźle. Tutaj może jakiegoś Salaha na prawą stronę i będzie naprawdę fajnie. Jeszcze jakiegoś napastnika albo ofensywnego pomocnika. No tutaj jest Pope i Guaita, więc wezmę Pope'a, niech będzie. Przechodzę do ławki rezerwowych. Ndidi i Bernardo Silva. Dobra, teraz kogo ja bardziej potrzebuję? No chyba bardziej potrzebuję jednak Ndidiego, tak mi się wydaje, chociaż tutaj dobrym rezerwowym by był Bernardo Silva. Dobra, niech będzie Bernardo Silva. Tutaj musi być Ayew. No jeszcze przydałby się naprawdę ten taki prawy skrzydłowy, prawy pomocnik z prawdziwego zdarzenia. Ale jest Sterling, jest Alisson. Wiecie co? Wezmę sobie Sterlinga. To jest Neymar, fajnie by pasował z tym Mbappe. No ale dzisiaj jest trochę inny draft. Jeszcze był Partey, dopiero teraz zauważyłem. Ale to i tak bym go nie wybrał. O nie, Bale jeszcze z Realu Madryt. Myślałem, że już może z Tottenhamu poleci, by się naprawdę przydał, no ale niestety. Ale i tak go wybiorę, niech będzie na ławkę. No i ostatni wybór. No jakiś ciekawy pomocnik z Premier League. No niestety nie ma tutaj nikogo, więc wezmę sobie Alexa Teixeira. No i tak to się prezentuje na ten moment, więc tutaj od razu sobie wsadzę tego Sterlinga, żeby sobie tutaj był. No i co? I udało się cały draft z Premier League. Dość przyzwoicie to wyszło. Tutaj jeszcze wsadzę Bernardo Silva na ławkę. I Bale'a może za Jorginho. Okej, no i co? Pierwsza jedenastka jest Premier League, o to chodziło. Szkoda, że żadnej ikony nie było, ale 100% zgrania. Więc fajnie, może jeszcze jakiś trener z Premier League. No niestety nie, ale czy ktoś nam tukolwiek jakoś pomoże? Nawet Anglika nie ma żadnego, szkoda.
Tutaj Thiago będzie zyskiwał chyba tak naprawdę tylko z tych wszystkich zawodników. No i Van de Beek, bo tutaj też Holender, więc niech będzie tutaj Iraola. No i co? I czas chyba wyszukać pierwszego przeciwnika. Sprawdźmy, jak tutaj to wygląda. Może tym <laughs> razem uda mi się przejść pierwszą rundę, choć może być to niezwykle trudne jak na moje możliwości. Ale nie ma co, będę próbował. Dobra, to ja już wyszukuję rywala i widzimy się za chwilę. Dobra, skład przeciwnika. Widzę, że też Premier League poszedł w tym kierunku co ja, no ale napad ma chyba zdecydowanie lepszy, bo i Mane, i Salah, tu jeszcze De Bruyne, Havertz, Partey, no naprawdę mocny skład. Mogą być problemy, ale u mnie chyba nieważne jaki skład i by były problemy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Both teams to the pitch.
Czas na pierwszy mecz. Tu błąd przeciwnika z podaniem Raheem Sterling. On jest niezwykle szybki, więc jest szansa na... Aj... Karny? Nawet nie wiem za co, nie widziałem tego. <laughs> Się skupiłem już na innym momencie. Ale... Skoro karny... Nie, no to i faktycznie. Powinien być ten rzut karny. Nie no, zmienię tego wykonawcę na Aguero. Dobra, ja nie umiem strzelać tych karnych, więc może być śmiesznie. Ale udało się. 1-0, dobra. Jest na razie dobrze. Póki co dobry początek.
Goal for the
I ja faulowałem. Jestem ciekaw, w którym momencie. Nie, no ja jestem w tej obronie taki słaby, <laughs> że to jest niesamowite.
Goal for the visitors, number 11, Harry Kane.
No cóż, czas zacząć od nowa tak naprawdę, bo 1-1, więc zobaczymy, co tu się wydarzy zaraz. Dobra, przejęcie. I wypuszczenie Sterlinga, czy coś z tego będzie? Zaraz się dowiemy. Tak jest, 2-1, dobra. Teraz tylko utrzymać to przynajmniej do przerwy. Póki co jest ok. No jest to do wygrania z pewnością, ale jak będę popełniał takie głupie błędy w obronie jak przy pierwszej bramce, to
Number 11, Sergio Aguero.
nie wróży to nic dobrego. No ale zobaczymy. Dobra, 2-1 w pierwszej połowie. Czas na zmianę tego Bowena, bo nie jestem z niego w ogóle zadowolony. Tutaj wpuszczę Mbappé i wpuszczę go na szpicę po prostu. Tak będzie chyba słusznie.
Ole, dałem się tu porobić. No to był mój błąd, ale myślałem, że tam mam innego piłkarza, a nie Gomeza, że tam jest lewy obrońca mój. Telles, a okazało się, że to był niestety mój środkowy obrońca.
Goal for the visitors, number 11, Harry Kane.
Ale tutaj Kylian Mbappe czyżby miał porobić robotę? Tak jest, szybka odpowiedź, 3-2. I wychodzę na ponowne prowadzenie. No jednak to jest klasa sama w sobie. To idealnie przy słupku. 3-2. To i oczywiście Mbappe. Aj, za długo, za długo. Mogłem to zrobić zdecydowanie szybciej. Może teraz się uda. Nie no, Mbappe jest niesamowity. Ja chyba będę go wpuszczał od razu, bo <laughs> naprawdę to, co gra. O. I przeciwnik opuścił mecz, czyli udało się pierwsza runda za mną. Mój cel osiągnięty. Przechodzimy do drugiej. Skład drugiego rywala. O kurczę, też Premier League w dużym stopniu, bo jest oczywiście akcent z La Ligi i Navas na bramce. Aguero, Sterling, Van de Beek. To te same karty, co mamy i tam jeszcze Telles był, więc w miarę podobne w jakimś tam stopniu składy, ale zobaczymy jak umiejętności moje nie są wysokie, więc mam nadzieję, że jego też. <laughs> Nie no, znowu <laughs> zaczynam od bramki, to jest coś niespotykanego. Zazwyczaj to ja pierwszy tracę. Ale zaczyna się bardzo fajnie. No i 1-1 niestety. Ale jest naprawdę dobry. Strasznie mnie przycisnął na mojej połowie. Nie mogę za bardzo nic zrobić. Będę chyba musiał grać długie piłki po prostu.
Goal for the hosts.
Do przerwy 1-1 i no muszę powiedzieć i przyznać to, że zdecydowanie przeciwnik przeważa. Ale zobaczymy, jak potoczą się losy dalsze. Nie no, naprawdę jest bardzo dobry w odbiorach mój przeciwnik. Nie mogę jakby się za bardzo przedrzeć pod jego pole karne. Więc to sprawia mi to dużą dość trudność. I widać, że jest bardzo dobrym zagraczem. I strzela mi bramkę na 2-1. No niestety.
Czasami jak gracie, to jest, wiecie, takie uczucie, że przegrywacie, ale niesłusznie, bo przeciwnik jest, na przykład, nie wiem, ma więcej szczęścia, ale tutaj faktycznie ten gracz wie, co robi i no i zasłużenie wygrywa, no trzeba to przyznać, nie ma co się oszukiwać i mówić, jeśli tak nie jest, skoro tak jest.
Goal for the hosts, number 20,
A ja może powinienem bardziej wykorzystywać Mbappé. 2-2. No ja mam dość dużo szczęścia, więc myślę, że przeciwnik może się irytować.
Goal for the visitors, number 11, Sergio Aguero.
Ale cóż, szczęście też trzeba mieć. No nie, to było zbyt pochopne. Nie, teraz nie, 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 nie w takim momencie, już w końcówce. Niestety. Straciłem bramkę, ale no może jeszcze uda się to jakoś zremisować. Zaraz wprowadzę zmiany. Myślę, że dobrym posunięciem będzie tutaj przesunięcie tego Sterlinga na lewą stronę. Tam, gdzie nominalnie powinien grać. Mbappe tu na skrzydło chcę dać, bo jest dość szybki, a przez środek pola ciężko mi się to przebijać. Tutaj dam Bale'a i dam go na atak. A i 4-2. No, dałem już bardzo ofensywny, więc w mojej obronie zostało niewielu graczy i tak to się niestety skończyło. Musiałem zaryzykować.
Goal for the hosts, number 20, Gareth Bale.
Jak widać, nie do końca się to opłacało, ale nie miałem już nic do stracenia. Więc musiałem tak postąpić. No trudno. Jeszcze zaraz padnie piąta bramka, coś z tego co widzę. Tak jest. Do jakiejś 70., 80. minuty było to dość no, lekką przewagą na korzyść rywala, ale jednak później już lawina bramek, otworzyłem się, musiałem zaryzykować. Nie udało się. Może innym razem.
Goal for the hosts.
Dobra, kończymy na drugiej rundzie. Zobaczymy, jakie nagrody tutaj czekają na odbiór. Dwie złote paczki, jedna duża złota paczka. To są dwie paczki za 5000 i jedna za 15, z tego co widzę. Więc zobaczmy, co się kryje w tych paczkach. Może jakimś cudem zwróci się ten draft.
Ale jest chociaż karta złota rzadka. W paczce za 5000 to nie jest gwarantowane, więc jest ok. A jeszcze 1000 monet. Za Quicksell tu bym zyskał 1762 monety, więc to nie jest jakaś duża kwota. Dobra, tamte karty wysłane, tutaj tamte squicksellowane. 1000 monet dodałem. Czas na następną paczkę. No, tak jak mówiłem, już wiecie, dlaczego się cieszyłem z tamtej złotej rzadkiej karty, bo tam przynajmniej była. A tutaj 1500 mam monet, więc myślę, że ten draft mógł się zwrócić. Jakbym wszystko posprzedawał. Na razie nie czuję takiej potrzeby, więc tego nie robię. Przydadzą się tam ci zawodnicy na coś ewentualnie. Dobra, duża złota paczka. Może tutaj będzie coś ciekawego. O, ekrany są. Bramkarz. 83 Strakosza, tak mi się wydaje. Tak jest. A boję się. Znaczy nie boję się, bo wydaje mi się, że mam tego bramkarza i to będzie duplikat. Tu jeszcze Parolo i tak dalej. Kilku zawodników, kontrakty. O, i jeszcze Pepe. Pepe coś musi być warty. Więc sprawdźmy. A, 1000 monet, więc wcale nie tak dużo, no ale wystawię go na licytację. Niech on tam se, niech go licytuje do 1500. Ale 8-3 karta zawsze jest coś warta, więc sprawdzę, ile on kosztuje. Serio? 1000 monet? Myślałem, że więcej te karty są warte, no ale trudno. Dajmy to za 2000. W jakimś stopniu może mógł się ten draft zwrócić. Tam jeszcze nie sprawdzałem, jakie wcześniej były te style gry. Ale kilku zawodników jest, kontrakty są, więc na Quicksellu nawet by się chyba te karty sprzedały i zwróciły. Pewno w jakimś stopniu. No dobra, to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że Wam się podobało. Pierwsza runda przełamana, więc teraz już może być tylko lepiej. Trzymajcie się i cześć!